Siema, godo Agatt, napisałach coś do wos, a Gorol jeszcze nie wie, że zaro bydzie cytać po śląsku. Te, słuchaj no, bo jŏ żech coś napisała do naszych fanów, a ty musisz to przecytać.
Ta, na pewno.
Te, słuchaj no, bo jŏ żech coś napisała do naszych fanów, a ty musisz to przecytać.
No dobra.
Ale to jest po śląsku.
No to będzie trudno.
No dawaj, próbujemy. Ôn jeszcze tego nie widzioł, to nie jest żaden fake. <laughs> Starałach sie pisać wyraźnie, żebyś nie wynokwił.
Dobra. Dość już dzisiej fanzolenia. Już my dychli, ca sie zbi... zbi...
Zbierać.
Zbierać. TikToki s- s- szpōncić, live wyko- wy, wynokwiać, tak co my by godki ni było końca. Ło, łona jest Hanyska.
Ôna jest Hanys.
A, łona jest Hanys. Jo przeca Gorol. Wimy tym szpas wam się podobo. Witomy wszystkich, starych i nowych. Witomy Hanysów, witomy Goroli. Koniec już godki, trza coś nagrywać. Łostaw łopsa, jak chcesz się nadzi...
Jak chcesz się nadziwać.
Jak chcesz się...
Łostow opsa, jak chcesz się nadziwać.
Łostaw łopsa, jak chcesz się nadziwiać.
Nie było źle, pra?